To mój klon! Siemano, ziomale, z tej strony Blaczekk. Blaczekk? Zaraz, zaraz. Przecież się tak nie witasz. Tam, tam, tam. To nie jestem ja, to jest klon! Skoro jesteś moim klonem, to pewnie potrafisz to, co ja. Jaki debil nawet skakać nie potrafi. To mój klon! Tak, to na pewno mój klon. Także żegnaj, klonie, i idziemy na Skywarsy. Siemaneczko, ziomale, już jesteśmy na Skywarsach. Podobało wam się ten wstęp, to możecie zostawić łapkę w górę. No, tak, trochę, ale lagi. Dużo osób strasznie, bo po szkole masa ludzi przychodzi i Minecraft, Minecraft, więcej Minecrafta! O, załapaliśmy się. Jak widzicie, mam ile? No, w chuj monet. Weźmiemy sobie gówno! Gówniana reklama. Mam na razie, może weźmiemy sobie Tak, więc jedna skrzynka jest... Więc jedna skrzynka jest tu, mamy to, to i to, to jest bardzo ważne i to też. O, a dobra, to z tego to tam będzie pod dostatkiem. O, mamy to, to i to. O, to, nie no, straciłem kasę tylko po to, żeby perełki mieć, a to jest gówno. Prawda. Okej, więc kurde, musiałem mieć takiego fuksa i strzelić na samą górę. Okej, więc jesteśmy. Na razie sobie weźmiemy śnieżki, będziemy zwalać. No, ten pan już chciał. A jednak nie, jednak nie zrzucę. Coś mamy jeszcze takiego? Ktoś się buduje, trzeba to ogarnąć. Naprawdę, tu jest tyle skrzynek, a jestem głupi. Rewki, rewki, rewki. Wiecie, co wam powiem? Że tak naprawdę to mnie to nie interesuje, czy ktoś ma dobre czy gówniane jak ja. Chyba. No nie, no wiecie co? Byśmy mieli... O, doskonale, teraz jesteśmy koksami, teraz ładnie. Tam typo. Tam typo.
Idźmy jakiegoś cygana zabić. Nara, cyganie. Ale strefa piękna. Ej, no widzieliście jaka killaura? No ile on mnie zdjął z hitów? Nieważne, ja nie mogę. Gówno, tylko perły straciłem. Także ja wychodzę i widzimy się na następnej arence. Zobacz na kolejną arenkę, więc tym razem bez niczego. Wiecie co, spróbujemy tak, bez niczego. No cześć, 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 cześć. Jakiś VIP dołączył, czyli podwójne monety. Mhm. Lepiej, żeby nie pisać, czy nagrywam, bo po prostu najzwyczajniej w świecie się sfokusują. A ja tego nie chcę. Nie chcę, nie chcę. Dobra, dobra, więc 20 sekund zostało, no i co by wam powiedzieć, no bardzo lubię ten serwer. Serwer nazywa się JasMC. Taki jest IP, będziecie mieli w opisie. O ile nie zapomnę dodać. Czekajcie, muszę sobie tu. Okej, ziomale, więc napisałem sobie. Okay. O, ziomale. Ziomale, my to będziemy koksić normalnie. O, ale nas Pan Bóg rozpieszcza. Jejuśku, Boże święty. Jądro, jądro, planeta. W ogóle ja chyba założę grupę, bo przecież czy wy uważacie, że Pluton nie jest planetą? Że jest planetą karłowatą? Ja nie, ale ma łuk. To się liczy. Nara. Ale go chamsko. Nie, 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 nie. Minecraft lepszy. Wiecie co? Mamy to. Niebezpieczne towarzystwo, proszę. Ja tutaj muszę się budować. Bo jak się nie będę budował, to będę stracony. No, mówiłem, że będę stracony! Okej, więc jesteśmy... Witajcie, ziomeczki. Więc jesteśmy na następnej arence. I jest fajnie, no co mam powiedzieć? No, ten koleś jakiś Jakub. Wiecie co, znowu ta mapa, chyba będziemy mieli klątwę. No bo trzeba zachować zimną krew i trzeba... No po prostu trzeba to wygrać. No zrobię to dla was. Bo to bardzo niełatwo wygrać, ale ja się postaram. Ja się postaram. Dlatego kupię sobie moją ulubioną klasę.
Nie, jednak nie kupię. Nie wiem, czy sobie ninja kupić. Ja jeszcze hajsu, no troszkę mam, ale wiecie co? Chcę to naturalnie rozegrać. Tyle, żeby nie było, że o, kupiłeś klasę, dlatego wygrałeś XDDD. Więc ja chcę nie kupywać klasy. O, już widzę, że dostanę fajne itemeczki prosto ze mojej skrzyneczki. I jeszcze jakieś... O, ale mnie rozpuszcza się. Naprawdę nie trzeba też, bo ja wiem, że te święta są nieistniejące, ale nieważne. Wiecie co? Liczy się tylko to, że mamy siekierę. I że mamy jeszcze to. I jesteśmy koksami. Po prostu. To nam wystarczy. A ten typ leci. Albo i nie. Jesteś frajerem. Fuck! Nie no! Widzimy się na następnej ręce. Okej, ziomeczki, ziomeczki, jesteśmy na następnej ręce, jest inna mapa, więc powinniśmy to wygrać. Tak, i dużo osób jest, bardzo dużo, chyba maksimum, tak, tak. Jest tyle graczy, co bardzo dużo. Ile ja wezmę se? Nie opłaca się brać tu pereł, bo tu mało bardzo skrzynek jest na środku. Serio, naprawdę ktoś taki nick dał. Pierog. Napiszę, że nagrywam, niech się na mnie sfokusują, pokażę im moją furię. <laughs> Jakiś jeszcze Jorik. Trzeba się sfokusować na Jorika. Gdzie jest Jorik? Nie wiem, ale go zniszczę. Jeszcze go kiedyś zniszczę. Doskonale, doskonale. Proszę państwa. Klateczka. Nie ma ścinania drewienka. O nie, nie, Jorinu. Arintula Saturimo. Gówno, gówno, jest gównem i zostanie gównem. Co? Naprawdę. Naprawdę. Sezonka mi niepotrzebna. O frajer! O frajer! O frajer! Też mam ki... To coś, co się strzela. Też to mam. Ej, ej, panie! Cheater! Cheater! Co? Nie można takiego czegoś robić.
Frajer, nie no! Gówno! Ile już nagrywamy? Dużo czasu, ale nie było długo odcinka, będzie za to ten, będzie taki długi, że go nie doglądać, będziecie musieli więcej czasu poświęcić na to, żeby go obejrzeć. Bo to tak nie ma. Nie oglądaliście długo mnie, to teraz będziecie aż za długo mnie oglądać. Napiszę, że nagrywam. Nie, nie, co ja robię? Nie wiem. No i nagrywam i będą się sfokusować. Nie, no nie wierzę. Znowu będę przegrywany, no. Wiecie co? Bo mam taką taktykę, tylko że ona nigdy nie działa. Bo coś takiego, że jak rzucisz w niego śnieżką, on się zaczyna palić, chyba że ma wodę, a każdy ma. Nieważne. Andrzej, Andrzej, fajnie, fajnie. A gdzie jest Andrzej? Jakiś Messi? Messi podwójne punkty. Tak, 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 tak. Nie, jednak nie. Messi chyba gdzieś jest tam albo tam. Mhm. Siema ty, jak się nazywa kanał? Blaczekk. Dobra, więc lecimy, bierzemy sobie skrzyneczkę, dzień dobry, biorę twoje skarpetki, bierzemy drugą skrzyneczkę, a w niej oczywiście gówniany miecz i lecimy dalej. Ale to się lepiej przyda i to. Dobra, tu. No. Tu. Ogarnąłem sobie skrzynki. Jo. Jaki debil! Jaki debil! Nie, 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 nie. Ja to wytnę, ja to wytnę. I burnij się, no. Wow, panie. And the fire starts to burn, right? Okej, ostatnia śnieżka. Zelo. Tutaj postawimy sobie wódkę, tutaj też. Tutaj też. Tutaj też. Tutaj też. I jesteśmy koksem. Dobra. Możemy walczyć tym. Możemy sobie wziąć to i jeszcze to. Dobra. Robimy tak. Nie wierzę. Zaraz. Zaraz się wkurzę. Po pół strony. Dobra, dziękuję. Tam jest ten typo. Nie, on jest chyba przebudowany jakiś. Jaki frajer! O, Tudu jest dobry. Tudu jest koksem. Nara! Yeah, jest koksem.
Ja przeskoczył. Orąbany. Mamy enchant. Ziomeczki. Mamy enchant. A jaki głupi ja jestem. Zapomniałem, że tego się nie powinno enchantować. Jestem głupi. Jeszcze myślałem, że kurde będzie enchant jakiś super mega. To gówno. Spodnie jakieś mamy? Nie mamy, no gówno. Zabieram to ze sobą. Mam tylko takie. Dobra, wziąłem. Nara. To już jest moje. Okej, jeszcze się budujemy tutaj. Ziomale, jeżeli mi uwierzycie. Ja, jestem koksem. To gówno, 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 gówno. O, yeah. Ziomale. Okej. Ja! Widzieliście mojego skilla? Prawie go zepchnąłem. On został i ja, tak? On został ja. Trzeba to rozegrać po męsku. Ha, właśnie tak. O ty fra... Co on miał? Jakiś kurde super mega knok! Jak on to zrobił, frajer? Głupek. Jeszcze jeden mecz. A przynajmniej wytrwałem do finałowej starcia. Coś się zlagowało, nieważne. Chyba będę to wrzucał na YouTube bardzo długo. Ale opłaca się, bo was to przecież naprawdę tyle dla was nie kręciłem, że teraz muszę się jakoś zrehabilitować i coś na was nakręcić, no. Just. Just, just. Jest, jest. Oh yeah. No, nie, gówno! Jest. Dołączyliśmy do ręki jako ostatni. Chyba. Dobra, więc tutaj jest środeczek główny, marny środeczek, bo marny jest. No zobaczcie, co to tam jest w ogóle? Dwie skrzynki. Fuck yeah. Dobra, ziomale, więc sprawdzimy jeszcze. Dobra, nie wiecie, co ja tu mam pasek. Dobra. Napiszę, nagrywam. Jala, jala.
Nagrywam, nagrywam. Yo, yo, yo. Dobre. Dobre, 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 jeszcze 13 sekund i będziemy dobry. Jo, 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 jo. Das ist super. Jo, jo, ja, ja. Das ist super, jon. Ich mag SkyWars. Ich mag, motherfucker. Dobra, więc nie pytajcie o ten niebieski. Więc weźmiemy to, jeszcze jedna gdzieś jest ukryta. Wiedziałem, wiedziałem, po prostu tak spodziewałem się tego. Jolo, to mi niepotrzebne. Gówno, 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 dużo gówna. Jo. To się tutaj, to tutaj, jo. Ej, mój jajko. Moje jądro, moje jądro. Ja ani słowa nie do moich jąderek. Moje jądra. <laughs> I got skill. I got skill. Nara, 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 nara. Ale frajer to jest. Jaki? Co to było? Widzieliście to? Jaki frajer? Trzeba się rozrachować. No, ej, ej, panie! Jelo. Spadł? No szkoda tylko, że... Dzięki, żeś mnie przed strzałem uchronił, bo naprawdę to było GZ i naprawdę. Bałkańska rytmy, polska moc. Jaki frajerum. A to tu. Niech się leje. Ale frajer.
No nie, no nie wierzę, kurde, miał lepszego seta, no. Widzimy się na następnej arence. Okej, ziomale, więc jesteśmy na ostatniej, na zarazem mojej ulubionej arence. Ten filmik potrwa na pewno 25 minut. No więcej, bo jeszcze dodajcie outro, prawda? Aha, i jeżeli umiecie, jeżeli... Jaki debil ze mnie, co ja zrobiłem? Nieważne. Szybko znajdziemy jakąś rękę, a w tym czasem po prostu będę miał czas teraz, żeby coś... No, żeby coś po prostu powiedzieć wam. Jeżeli umie, mam takie coś, taką sprawę, że jeżeli potraficie, lub macie kolegów, którzy znają kolegów lub tak dalej, i tak dalej, którzy robią intra oraz outra, bo mi bardzo potrzebne jest intro oraz outro. Bardzo potrzebne mi jest tak, bo ja bym chęcią zmienił intro i outro, ale sam tego nie potrafię zrobić. Outro to mi robił kolega, intro to też mi zrobił kolega i tak na to wyszło. Nie wiem, skąd ja mam to outro i nie wiem, skąd mam intro. No, także jak macie kolegów, którzy znają kolegów, także no, to piszcie na YouTube, ja staram się wszystko wszyściutko zapamiętać czy coś, nie? No. No. Bardzo śmieszny. Motywacja kurwa 100%. Tak, nagrywaj, nagrywaj, tak przegrasz. Okej, więc niszczymy. O, sorry, tu jest. Yeah, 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 yeah. Patrz. Trafiłem te dwa piksele. Turn and forward. Ale frajer. Ty, tam typek ma jakiś ty. Kto się buduje, tego trzeba... Kto się buduje, tego zaszpachluje. Ale frajer, frajer, frajerowi nierówny. Dawaj, dobra. Kto się buduje, tego zaszpachluje. Wow, ej, ej, ej. Ale frajer! Kurde! Tak, więc to jest nasza na pewno już ostatnia arenka, także spodziewajcie się następnych odcinków i w ogóle.
I w ogóle. Kto napisał Blaczekk coś tam, bla bla bla. Kuba Lori coś tam. Gdzie jest Kuba Lori? Kuba Lori, Kuba Lori. To on? Nie, to nie on. To on? Nie, to on. O ten. Dobra. I ja myślę, że pójdziemy sobie tutaj. O, tak, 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 tak. <gasps> Enchant mamy, ale będzie super. Jo, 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 jo. Mamy enchant, a nie wziąłem jego. Okej, więc mamy enchant. Mamy regenkę. I w ogóle jesteśmy koksami. Pyk, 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 pyk. Fuck yeah. Mamy enchant, więc możemy... Aha, okej. Możemy sobie porzucać poteczki. Okej, i zenchantujemy sobie ten mieczek. Przeepicki enchant. Ostrość 1, ostrość 1. Frajer! Ci frajerzy! Oni wszyscy mają to. Ej, serio zabiłem tego! Ja nie mogę. Jak ja go zabiłem w ogóle? Jak ja go w ogóle zabiłem? Fokus, fokus, fokus! Kurde, no nie udało się. Niestety... Niestety nie wygraliśmy żadnej arenki. Wy oglądaliście właśnie odcinek u Blaczka i cześć!